Scena basenowa pokazuje nam to, że nie musimy pojechać do Toskanii, żeby zrobić zdjęcia jak w Toskanii. Nie mamy czasu, jesteśmy w stanie ten czas zaoszczędzić.
We did another pool in the middle of the summer in Tuscany. Basically, we're doing a lot of interaction and integration and synchronization of the events that are happening on the screen and how they interact with what's happening here on stage.
Największą bolączką korzystania z wirtualnej produkcji w studiu jest przeniesienie aktora w tą wirtualną rzeczywistość. Wybudowaliśmy fizyczną scenografię w studiu do pierwszego brzegu basenu, natomiast boki basenu i tył basenu już był wygenerowany w 3D. Jesteśmy w stanie płynnie połączyć te dwa światy poprzez wrażeniowość osoby wskakującej do basenu i potem widzimy, że fizycznie ta osoba wychodzi i ma kontakt z aktorem, który czeka rozparty na leżaku.
On the screen, when it's recorded, you cannot tell which is which. It was really fantastic.
When you watch it from the monitor, it really looks like a person is jumping in the pool. And I am so grateful because I don't want to be jumping in the pool doing 100 doubles. So if I can have an AI version of me jumping in a pool and I can just get my hair a little wet and then get out of the pool, thumbs up.
Środowisko trójwymiarowe dodatkowo pozwala nam na bardzo precyzyjne umiejscowienie źródła światła, które pada na scenę w tym wypadku. Światło zostało przedłużone w studiu, co spowodowało bardzo realistyczny efekt flary w obiektywie. Dzięki zastosowaniu silnika Unreal Engine w każdej trójwymiarowej scenografii jesteśmy precyzyjnie w stanie ustalić położenie źródeł światła, czy to słońca, czy latarni, czy chociażby świateł samochodów.